Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić Mega Venusaura Duo przy użyciu tylko dwóch Mega <clears throat> Charizardów Y. Z Blastburnem, seteczki, więc tu już po prostu lepiej. Znaczy no dałoby się lepiej jeszcze, jakby było to Best Buddy, tak? To dałoby się lepiej. Czas zaprosić Hiszpana.
O, może
O, może będzie shiny. Zobaczymy. Hiszpan invite. Poszło zaproszenie. Oczywiście lobby przygotowane z tylko Mega Charizardem Y i przygotowane puste lobby i będziemy go max revive'ować. Wydaje się mi, że powinny pójść 3, maksymalnie 4 takie akcje z max revive'em. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ogólnie jestem ciekaw, czy to pójdzie, bo nie sprawdzałem, czy to jest w ogóle możliwe. Widziałem coś, że tak powiem, podobnego przy użyciu dwóch innych Mega Charizardów, ale z boostem pogodowym. A my nie mamy boostu pogodowego, bo jest Partly Cloudy. Zresztą chyba na samym początku nagrania było widać w prawym górnym rogu ekranu, że tam jest Partly Cloudy. Więc nie mamy żadnych korzyści do bicia Mega Venusaura, ani Mega Venusaur nie ma jako raid boss też żadnych korzyści. Zobaczymy, czy to pójdzie. Taki eksperyment. Ja myślę, że takie rzeczy najlepiej się robi właśnie na tym, na spontanie. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie na przykład myślałem, czy nie spróbować zrobić na przykład Cacturna armią Weedle. Ile wlezie lobby ustawić Wedel, Wedel, Wedel i czy pójdzie. Bo on dostaje od Bug Type'a przecież podwójnie super efektywnie. Puszek, co ty myślisz? Miał? No, Puszek nie jest dzisiaj rozmowny. O, dobra, już jest 10 sekund. <clears throat> Więc puste lobby jest. I zaraz polecimy z tematem. Jestem ciekaw, czy Hiszpan robi puste lobby. Rejoin i klikamy w Blastburna. Jestem ciekaw, naprawdę. Mega Battle type boosted, flying type boosted, ta. Jak widzicie, idzie to nieziemsko. Jego HP schodzi bardzo szybko. Na pewno będzie to szybsze. Wydaje mi się, że to powinno nam pójść o wiele szybciej. Znaczy na pewno nam pójdzie o wiele szybciej niż nasze poprzednie duo Cresselii. I będzie to krótszy odcinek, nie ukrywajmy, tak? Jak widzicie, no 260 sekund, a myślę, że 1/4 HP już jest za nami.
Nawet dałoby radę, ale to z boostem pogodowym, by to zrobić, używając dodge'y w ten sposób, że bez rejoina, bo taki filmik widziałem, tylko że taki film... A czemu na Max Revive'a wziąłem i mam tylko do uleczenia Kranidosy swoje stare? A gdzie jest mój mega? Ja w Megasa I tutaj zrobiłem jeszcze błąd. Ale teraz zjebałem. W Megasa nie mogłem wrzucić Max Revive'a, tylko Hyper Potiona? Jakby on nie był fainted, tylko 1 HP i jeszcze wszedłem do walki recommended, ale w ogóle nie użyłem nawet jednego fasta na tym Reshiramie. No jesteśmy, no po prostu uzyskamy przez to gorszy czas, ale to zrobimy, bo jest 191 sekunda, a zaraz jesteśmy w połowie. Ale co tu w ogóle się przed chwilą odjebało z tym leczeniem?
Jest jakiś bug z leczeniem.
Jest jakiś bug z leczeniem, ale aż taki?
No.
Aż jestem ciekaw, czy znowu coś takiego będzie. I więc, żeby już trochę czasu odzyskać, od razu użyję opcji Hyper Potion, a nie opcji Max Revive. No, ja tutaj się mega zdziwiłem, co tu się przed chwilą, powiedzmy to w sposób taki bardziej family friendly, od Janie Pawliło. Ty no, teraz nie. Teraz normalnie Max Revive Mega Charizarda. No ale no wcześniej to ja sobie tego nie wymyśliłem, tak? No zrobimy to, gorszy czas po prostu uzyskamy, ale taki właśnie, to jest fajne, robisz, coś cię zaskakuje, jakieś popełniasz błędy, ale i tak się cieszysz, że to wychodzi. Nikt nie jest doskonały, to trzeba zawsze pamiętać, że człowiek uczy się po prostu na błędach. I tak to właśnie wygląda. Ale jednak tak jak to tutaj myślałem, jest to jak najbardziej wykonalne. Zresztą podpatrywałem coś tam na Pokebattlerze, ale nie robiłem symulacji. Ja na Pokebattlerze symulacji nie robię, tylko podpatrywałem sobie co i jak tam wygląda. Bez żadnej symulacji. I jestem ciekaw, jaki uzyskamy czas. Obstawiam 40 parę sekund zapasu. Myślę, że coś w tym stylu. Może trochę więcej nawet nam zostanie. Zobaczymy, czy jeszcze da radę jednego charge'a rzucić. Rzucił charge'a. Także mamy fainted. Ja nawet nie wiem, czy ja zdążę użyć Max Revive'a. Wydaje mi się, że jeżeli Hiszpanowi jeszcze nie padł, że Hiszpan po prostu to dokończy. Nie, nie dokończył jeszcze. Więc ja jeszcze jednego bądź dwa Blast Burny rzucę. Dwa Blast Burny. Myślę, że to jeszcze.
56, 55. Obstawiałem na 40 coś. <clears throat> Nie jest 40 coś. No niby 45 sekund zaczęła się animacja, że on został pokonany. Tak naprawdę on już był pokonany przez jakieś chyba 47-48 sekundach. Gdyby nie to zamieszanie z tym pierwszym leczeniem, myślę, że byśmy uzyskali czas tak 52-3 sekundy. Coś w tym stylu. Jestem ciekaw, jaki czas byśmy otrzymali, robiąc tak samo jak teraz z boostem słonecznym. Jestem bardzo ciekaw. Nie jest shiny niestety Venusaur, a może być. 1510 to chyba nie jest żadna rewolucja, rewelacja znaczy się. Spróbujmy to złapać. Jeszcze podskoczył. Uuu, myślałem, że będzie excellent, a jednak rzuciłem ciutkę za lekko. Kurde, kurde, kurde. Nie wiem, może czas zrobić po prostu Mega Venusaura jeszcze jakoś inaczej. Najgorzej jest z tym Mega Blastoise'em, bo raz, że trzeba mieć odpowiednie Pokemony, które chyba mamy, przynajmniej ja mam. Hiszpan dałby też tam radę. Ale najgorzej z tym Blastoise'em z uwagi na to, że nie możemy dostać pogody, żeby mieć boost do ataku przeciwko Mega Blastoise'owi, więc myślę, że nie zobaczymy w najbliższym czasie odcinka Mega Blastoise Duo, no bo po prostu nie chce nam to Sunny wyskoczyć, a nawet nie chce to Rainy wyskoczyć, bo przy Rainy można zrobić tego Mega Blastoise'a Duo z Zekromami na przykład. No i niestety nie chce nam Niantic, znaczy Niantic, nie chce nam pogoda pomóc w nagraniu takiego odcinka. Niestety. To już nie ode mnie zależy. Chociaż ostatnio 2 dni pod rząd chyba pogoda mnie lekko irytowała, bo cały dzień Partly Cloudy, coś tam Cloudy, a potem od 21 z hakiem przez całą noc clear. Dobra, sprawdźmy jego IV. No, jak mówiłem, 11, 12, 14. Nic ciekawego. Czy ten Skorupi jest shiny? Niestety nie jest. Ale korzystając z faktu tego, że mamy tu parę shiny checków, to dlaczego nie? Ledyba? Też nie. Dziś się dowiedziałem, że jeden mój kolega, uwaga, ma z questów 4 shiny Ledyby. Także Damian, jeżeli oglądasz, to cię pozdrawiam.
I jeszcze Yanma. Yanma też nie jest shiny. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek dostanę tą Yanmę shiny. Wszyscy łapali Yanmę shiny, jak one tam wyszły na tym Safari Zone. Niestety ja tego nie dostałem. Dajcie znać w komentarzach, czy robiliście sobie jakieś takie wyzwania jak ja ostatnio, czy macie dla mnie może jakieś wyzwania, które gdzieś widzieliście na YouTubie, abyście chcieli, żebym ja wykonał z kimś lub sam. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.